Ja robię tak, że nie mam jakiegoś z góry ustalonego planu, co będę robił, tylko właściwie działam z dnia na dzień. W takich momentach sprzedażowo-marketingowych działam z dnia na dzień, w zależności od mojego nastroju, w zależności od tego, co się dzieje w tym światku programistycznym, w zależności od tego, co ktoś może napisał gdzieś jakąś opinię. I akurat wtedy, jak zaczynała się promocja D N A, ja byłem na konferencji programistycznej. Ja już zawodowo nie programuję od czterech lat i wtedy miałem takie poczucie na tej konferencji, Boże, jak ja się cieszę, że nie muszę tego robić zawodowo, nie? I, z-, i nagrałem takiego vloga. Z, z, zatytułowałem go dość kontrowersyjnie, bo zatytułowałem go Żygam programowaniem i faktycznie tam tysiące osób weszły, masa hejtu się wylała, ale słowo poszło w świat, nie? Bo mówiłem, że ja żygam tym programowaniem, bo mi to się po prostu na pewnym etapie bardzo znudziło. I z tej okazji mamy tutaj dla was program, jeśli też się nudzisz, to to spowoduje, że przestaniesz się nudzić, nie? I że ja bardzo żałuję, że gdy ja się wypalałem zawodowo, gdy ja odchodziłem od programowania, bardzo żałuję, że takiego programu nie było.